Przemija postać tego świata. Nauczyciel rozpoczyna swoje dzieło. Nawołuje do nas. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Być może woła po raz ostatni, a być może jeszcze kilka razy nam o tym przypomni. Ile mamy czasu na odezwę, też nie wiadomo. Ile czasu na pożegnanie się z bliskimi i pozałatwianie swoich spraw, a ile na uświadomienie sobie, że to wszystko nie ma znaczenia i nic, co jest na tym świecie, nie powstrzymuje nas przed tym, by tu i teraz zepchnąć wszystko na drugi plan i powierzyć życie Jezusowi Chrystusowi. A On wciąż zbiera swoich uczniów, by wyruszyli z Nim na drogę bliżej Boga. Szymon i Andrzej rzucają swoje sieci natychmiast i idą za Zbawicielem. Nie martwią się o pieniądze, pracę i jedzenie, bo wiedzą, że z Jezusem nie zginą. Nowoczesny świat doczesny kusi nas jednak swoją przyziemnością, kusi przyjemnym tu i teraz. Angażuje nas emocjonalnie, wpycha w konflikty polityczne i poglądowe. Skupmy się jednak na Bogu i swoim życiu duchowym. Święty Paweł w swoim liście do Koryntian przestrzega nas przed zapomnieniem się w meandrach doczesności. To, co widzimy, to ledwie chwila wieczności i nie pozostanie po tym kamień na kamieniu. Mieszkańcy Niniwy w porę się opamiętali. A ile czasu zostało nam? Zbliżmy się ku Bogu, niech Wszechmogący wyprostuje nasze życiowe drogi, a świat stanie się choćby odrobinę bardziej znośny. Póki nie jest za późno.